Wróciłem z obozu dla grubasów, teraz jestem chudy i wysportowany. Wyruszyłem na miasto coś przekąsić i nagle spotkałem jakiegoś menela.
Hej, słyszałeś, że na mieście jest nowy Kupson?
Jaki kurwa nowy Kupson, gdzie on jest kurwa?
Pije własnie piasta na trójkącie.
Zabiję go kurwa pierdolonego. To ty jeszcze z tym nowym Kupsonem podrabianku jebany.
Tak, to ja jestem nowy Kupson, właśnie zjadłem gówno.
Czekaj, czekaj Antek, czy to ty?
Tak, to ja pedale pierdolony parówo jebana.
Zniszczyłeś mi życie, teraz ja zniszczę ciebie.
No to walczmy.
I co teraz zrobisz, mister Cwelu?
Zniszczę ci życie drugi raz.
O nie, on zniknął, ale jeszcze się doigra.